Drodzy przyjaciele, witam Was bardzo ciepło i serdecznie. Dzisiaj daję temat, który dotyczy dosłownie wszystkich. Oni dokonali swojego wyboru. Ojciec Absolut. Witajcie, moi drogi ukochane dzieci. Dziś chciałbym ponownie powrócić do ostatnich wydarzeń, jakie mają miejsce obecnie na Ziemi, a tym razem poruszyć temat waszego stosunku do osób, które już zaszczepiły się. Widzę, że wielu z was jest całkowicie zagubionych i nie wie, czego oczekiwać od swoich krewnych, przyjaciół i znajomych, którzy uległy ogólnemu ażiotażowi i dali się zaszczepić. Nie powinno was to przerażać, moi drodzy. Nie nastąpi z nimi drastyczna zmiana. Przynajmniej nie powinno to w żaden sposób wpłynąć na ciebie. Będą w nich zachodzić zmiany, ponieważ teraz będzie dominować w nich składnik materialny, a duchowy będzie stopniowo zanikał. Teraz bardziej niż kiedykolwiek będą się martwić o swoje zdrowie, ponieważ to strach o życie popchnął ich do tak pochopnego kroku, na który liczyły gady. Osoby te zaczną uważnie słuchać siebie, szukać w sobie nowych, nieznanych objawów choroby, które skłonią ich do przyjęcia nowych dawek i silnie reklamowanych szczepionek. I naprawdę będą mieć takie objawy, ponieważ były już pierwotnie włączone do wszystkich typów szczepionek oferowanych ludziom. W końcu to był właśnie ich cel – uruchomić w ludzkim ciele łańcuch nieodwracalnych procesów prowadzących do samozniszczenia. I mówię ci o tym wcale nie po to, by cię zastraszyć. Chcę, żebyś spokojnie odnosił się do tego, co się dzieje, nie marnując swojej siły psychicznej i energii na coś, czego nie jesteś w stanie zmienić. W tym przypadku żadna rozmowa o prawach wszechświata, o pracy duchowej prowadzącej do uzdrowienia, a nawet o psychosomatyce nie pomoże, ponieważ dusza tej osoby jest już ślepa i głucha.
Zaczyna żyć według programów wprowadzonych do niego poprzez szczepionkę, którą otrzymał jego organizm. Co więcej, na zewnątrz możesz nie zauważyć żadnych zmian w tym człowieku, ale jego składnik energetyczny jest już zupełnie inny. Teraz nie jest już w stanie wyjść poza trójwymiarowość. On sam zapędził się do tej klatki i zawiesił na niej niezawodny zamek. Taka osoba będzie żyła tak długo, jak pozwoli mu na to los, ale już bez duchowych wzlotów i upadków, bez żywych emocji i duchowego niepokoju tkwiącego w boskiej istocie. Cały będzie skupiony tylko na sobie, na swoich problemach, na swoim zdrowiu, a jeśli będzie dbał o swoich bliskich, to raczej z przyzwyczajenia, ponieważ jest to konieczne i tak przyjęte. Ale szczerość i ciepło znikną z waszej relacji i musisz być na to gotowy. I ostatnia rzecz, którą chciałbym powiedzieć. Nie okazuj litości tym ludziom i nie czuj się winny, że nie mogłeś ich uratować przed tak pochopnym krokiem, bo to nie pomoże im ani tobie, a jedynie odbierze ci siłę i energię, których sam tak bardzo teraz potrzebujesz, aby nie potknąć się i przejść godnie własną ścieżkę. Błogosławiam Was, moi drodzy, i niezmiernie Was kocham. Ojciec Absolut przemówił do Was. Moi drodzy, ja chcę Wam powiedzieć, ponieważ ja nie mam bliskiej rodziny tutaj, mam bliskie mi osoby. Chwała Bogu, tak można <laughs> powiedzieć, świadomy tego, co jest w tych szczepionkach, ale z racji tego, że mam duży kontakt z różnymi osobami i czy to dzwonią do mnie, jak jest konsultacja, czy kiedy na masaże przychodzą, to nie ma znaczenia. Mówią mnie właśnie o takich problemach w rodzinach. To dotyczy i rodziców, to dotyczy i młodych osób, którzy przerażeni wirusem, którego, no, nie będę mówić tu swoje zdanie na temat wirusów, sami wiecie na pewno, co ja myślę. I podejmują właśnie takie działania, podejmują krok zaszczepić się. Jak ja to mówię, jeżeli mogę tak wam powiedzieć, a myślę, że mogę, to sprzedaję duszę diabłu. To są ludzie, którzy myślą tylko materialnie, boją się o swoje ciało, nie wiedzą, że są wieczni. Jakby o tym wiedzieli, że duch żyje wiecznie, nie robiliby takiego kroku drastycznego w swoim życiu, ze swoim ciałem i ze swoim zdrowiem. Kto interesuje się, to naprawdę już przez ten czas mógł dowiedzieć się, co jest w tych szczepionkach i jakie są skutki i wirusolodzy i lekarze świadomi całego świata o tym mówią, krzyczą. Oczywiście nie w telewizjach publicznych, bo ich nie dopuszczają do głosu w tych telewizjach, ale można to naprawdę uzyskać taką wiedzę, co się dzieje i co jest w tych szczepionkach. I ode mnie ja też mogę wam po prostu podpowiedzieć, doradzić, poradzić, jak chcecie, to się nazwiecie. Tak jak było powiedziane, wy nie macie na to wpływu. Szanujcie decyzje tych osób, nawet jeżeli one wam bardzo bliscy, ale to był ich wybór. To są dorosłi ludzie i oni ponoszą odpowiedzialność za swoje decyzje, za swoje czyny. Nie bierzcie ich ciężar na siebie. Na pewno zrobiliście wszystko, co było w waszych siłach, ale życie za nich nie przeżyjecie. Tyle ode mnie lub aż tyle ode mnie. Z wami była Irina.